Siemaneczko wszystkim. Dzisiaj lotu kolegi Marcina, godzina 8:30. Gołębie się schodzą 200 km z miejscowości Człuchów. Pierwsze gołębie spadają.
Obcy, kurwa, sobie nie
8:32. Są pierwsze gołąbki.
Jeden tylko.
Jeden, tamten jest obcy.
Tamten obcy, no. Dobra. Czekamy na następne. Zobaczymy.
Co on kurwa nie chce wejść?
One tutaj, widzisz, idą. A tamten jeden to nie... Tamten poszedł jeden. Tu dwa siadają.
Patrz, pan nie chce wejść. O, są, to też.
Powtórzył.
Tamten to nie jego.
Dobra.
Trzy są.
Odbiły się trzy, kurwa. Jest czwarty, czwarty.
Jest czwarty, Marcin.
Teraz muszą napierdalać, teraz przy takim locie muszą,
23 ten twój.
No, muszą teraz napierdalać szybko. Już nie mają czasu teraz. Teraz już musi jeden za drugim iść.
Chodź, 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 chodź. Jest jeszcze jeden chyba.
No to kurwa ten pierdolony gawron. Późny jakiś.
Tak, to jest ten obcy.
To kurwa wyszło z...
Są następne dwa. Jest kolejny.
Jeszcze jeden.
W 3 minuty. Szósty gołąb.
Jest.
Elegancko się odbijają.
Jeszcze jeden. Kurwa, gdzie ten jeden jest pierdolony?
Są kolejne trzy. Ale latać im się chce, co?
No tak, szybki lot tak jest, wiesz?
Słaby lot, kurwa, dla nich.
Dlatego tak jest.
Słaby.
Mamy 9 gołębi.
No. To ładnie, 3 na raz.
Kurwa, 4 twoich.
9 sztuk, nie?
Ale ta pierwsza co siada mi się nie podoba.
Marcin, tu jakiś połowy.
To nie mój.
Nie? Sąsiada. 8 gołąbków. 9 w 7 minut. Nie jest źle. Ale mogło być lepiej. Dobra, czekamy na następne. Zobaczymy. Jest kolejny.
Ale tamten dostał ze 3 i tam nie widzę, żeby siadały.
No. Jest kolejny. Ten jest dziewiąty chyba, co? Ta.
Może być.
Dziewiąty. O, jest następny.
Nie wiem, czy 10.
Zjeżdża następny.
Wiedzą wszystkie?
11.
Pierwsza poszła do żarcia.
Ja sobie kiedyś odłożyłem.
Ile włożyłeś? 50?
4, 56.
Ty, ja ci przyniosę, Marcinku.
56. Tam coś poszło.
Znalazłem w pufie odłożony środek.
Dobra, czekamy.
To zobacz.
Czekamy dalej.
Polisana. Trzeba by ją było im dać.
Mój czy ich?
Chyba ty nie ma z białym ogonem.
Nie, nie, nie.
Chyba to ich. Są kolejne dwa.
Marcinek, masz gdzieś te listy swoje wszystkie?
Będzie już ze 12 na pewno.
Jest co?
Proszę bardzo.
Gołąbki idą od strony Pasłęka bardziej.
A, to u mnie była te.
Ale spadają.
To mi dasz, ja to zaraz weryfikuję wszystko.
O, jest jeszcze jeden Marcin. Tu nad głową. No, teraz ładnie spadają, co?
No.
Już zaczęły.
A te 24 zapamiętał
Siedzi.
Nie.
Tak powinno być z lotu. Z góry dziura i w głębniku.
24 nie ma jeszcze.
36, 36, tak, 36, 37, 37, 37, 41.
Pierwszy, ta?
Zobacz, 4 minuty, to właśnie ten siódmy gołąb.
Siódemka w 4 minuty.
No.
No, to dobrze.
Ale ten jeden jakby był, to by 2 minuty.
No, to by było lepiej, bo byłoby praktycznie w dwie.
A tutaj mamy jednego. Idzie.
Są dwa.
Dwa. Słabo tu widzę. Jest tu jeden, tu jest drugi.
20, 24. Ten gołąb jaki nie jest pierwszy jeszcze w sekcji, to już będzie na pewno. 20, 24.
Trzy, Marcin.
24.
A nie, jeden chyba sąsiada. Bo poszedł tam. Te dwa zawracają.
Moim skromnym zdaniem chyba, Marcinku, jak nie miałeś, to po tym locie już masz na pewno lotnika pierwszego w sekcji młodych.
O, patrz, jest więcej.
O, ładnie.
Tu dwa, trzy, cztery.
O.
Idą jak persingi, co? Do dziury.
Mhm.
Dobrze, właśnie, kurwa. Są dobrze wyszli, wiesz, nauczone gołębie, to nie ma problemu, żeby wchodziły.
Ale zobacz, ze wszystkich stron.
No. A jest 15 jest ich, co? Więcej. Są kolejne trzy.
No.
Ja daj przyjaramy. Jest pierwszy, spadł.
Kubatka.
O, dymka.
Tamte są moje, czy kurwa ta?
Tamtego, to chyba siódemkę dopiero łapie.
Chyba Darka, co? Są kolejne.
To będzie ode mnie na pewno chyba.
Ta. Olbrzym.
Ja znam te swoje gołębie po prostu.
Ten olbrzym, nie?
Kurwa, no, jak już chowasz, wiesz, po locie, po prostu po wyglądzie.
Nie, no dokładnie.
Mają specyfikę swoją, kurwa, maść, taką lot, skrzydła, no. <clears throat> Przekazują geny, te stare podobne są. Ja moją szali starą to już widziałem.
No i dobrze.
Po dwóch lotach jest w sekcji.
Kolejne spadły. Mamy kolejne 5 gołębi. A ten jeden to jego, co?
No, po dwóch lotach był siódmy, 24, Marcinek.
No.
Myślę, że awansuje teraz.
8:50.
No to dobrze, to awansuje.
Myślę. Wiesz? Kordek ma, kubiatko, kordek może.
Ile ich tutaj mamy? 27 z 56.
No mówi.
Jeden spadł.
Chłopie, 2 godziny 180 km, o jest. Dobra.
Grzyba?
No, no, no i dobra.
Jutro muszę podać.
Zjeżdża.
Do wody, to lista do wody przez 2 dni i 3 dni na grzyba. I czekać spokojnie 2 lata, sezon zakończyć. Taka moja rada, Marcinku, a zrobisz co uważasz.
Tak, każdy robi po swojemu, nie?
Tak. Ja ci tylko mówię, co by się przydało zrobić.
Siedzi.
To już jest trzeci lot, to już one już w kabinie nam nabrały jakichś bakterii, wszystkiego.
Ta.
Trzeba byłoby im coś...
Tak jak mówisz.
A to nie jest jakiś Bóg wie antybiotyk, a to jest bomba. <clears throat> Miałem chore gołębie, to sam struzik Jacek powiedział, czy mam to. Ja mówię, oczywiście, to musisz dawać to. To jest lepsze niż Belgamko.
Tamten twój, czy nie?
Jest następny, ładnie, ładnie, jest następny.
Nie, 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 ja wiem, który moje.
Dobra, czekamy na kolejne. Oj, tam spadł.
A nie, to tam.
To są spóźnione.
Mamy, mamy. Jest 3 reprezentantów moim zdaniem, jest.
Schodzą kolejne gołębie. Ile jest, Mariusz? Tu jeszcze dwa siedzą.
Z tymi będzie 32.
32?
Z tymi, no.
No dobrze jest. 20 minut?
Dobrze jest, bo...
Jest. O, dwa są. Jeden siedzi tu.
Nie, ten wyskoczy.
A ten wyskoczył.
Tak, wypierdalaj to.
Dobra, 99 jest po tej mojej samicy. Odcinek 57, 50...
Kormorany nawet lecą.
50...
Jest, patrz, jak strzała.
57, 59 to jest ta samica niebieska po środku zagrać ode mnie z płowem, nie?
Dzwoni przypał.
50?
7, 50... No 11 tego szkoda, ty, bo był 10, 8, ale nie ma go.
Ile ze 35 już jest na pewno, nie?
O jest, zaraz zobaczymy.
Tu sąsiada przyszedł. A tam ma gołębnik. Zaraz wam pokażę. Tam tylko szczyt widać.
Jest tu, o, jest tu, o, tu jest mój.
To jego oba, nie? Ta.
Jego oba. Nic ciekawego. Ile, Mariusz? 34.
On ma tu wszystkie listy, kurwa, i
No i tak jak w pół godziny 34 nie jest źle, Marcin. To nawet jest dobrze. Dobra, czekamy na kolejne. Teraz białolotka przyszła, a tamten biały poszedł, nie?
z tyłu jest.
A tu obcy. No ta już się odbiła. Tamten dał ci
Ile Mariusz jest w zegarze?
35.
No to brakuje 21 gołębi.
No to zobacz, to dopiero pół godziny jak zaczęły spadać.
15 minut powinno być.
O. Dobra, czekamy na następne, zobaczymy, jak to będzie lecieć. Ale jest dobrze. Ptaszki po locie siedzą. Jeszcze tam kilku sztuk brakuje, ale już nie będę nagrywał. Trzeba jechać do domu. Gołąbki spokojne. Brakuje jeszcze 16 gołębi. 9:26. Także dobrze jest. Dobra. Panowie i panie. Coś tu jeszcze zleciało? Chyba nie. Dobra, pozdrawiam. Jak się podobało? Lajkować, subskrybować, skomentować. Także pozdrawiam i do następnego.